Dobra, spierdalam, elo.
Po lekcjach.
Ej, mam zajebisty pomysł.
Dawaj.
Niedługo wakacje CN. Dawajcie całą paczką, lecimy gdzieś? Nie jest to takie głupie.
A gdzie tak w ogóle?
Nie wiem, wymyśli się coś razem.
Dobra, chodźcie do mnie na chatę, resztę zaproszę i ustalimy, hehe. Oki do później. Będą wszyscy, tylko jeszcze idę do Ethana, bo nie będę dzwonić do niego, jak jest obok w pokoju. Ethan?
Cze...
Co jest, kurwa? Co ty tu robisz?
Co ty tu robisz chyba?
Mieszkam tu.
Wy się znacie?
No niestety.
To wy jesteście rodzeństwem?
Tak. Dobra, co chciałaś?
Zaprosiłam całą naszą grupę, bo chcemy coś omówić i chciałam, żebyś przylazł.
No to Leo, witaj w grupie.
Jakiej grupie, kurwa?
Nie! Witam, wróciłam ze zdobyczą.
Ufafik.
Spierdalaj.
Jak już wszyscy byli. Omówili, że jadą na wakacje razem za granicę. Tak jestem leniem. Coś mi się usunęło, jak ustalali i nie chciało mi się robić od nowa.
Nudy trochę.
Nikt nie pytał.
Pytał.
Kto?
Dobra, stop, bo się pogryziecie zaraz.
Dobra, już bez przesady.
Miesiąc później, czyli pod koniec czerwca.
Co robimy, bo chyba nie będziemy siedzieć całą podróż i nic nie robić.
Nie wiem.
Dobra, zaraz może coś wymyślimy. Ej, w ogóle patrzaj, co mam.
Daj!
Weź sobie matką twoją, nie jestem ha.
Dobra, idę spać, bo w sumie zmęczona jestem.
Okej. Idę do sracza.